Serwus, to jest Skelet, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Masłowice.exe, ale nowych, pierwszy sezon, tamte będą zaznaczone jako old, bo Kowal T V wywalił serwer, <laughs> nice. No, ale ja założyłem swój serwer i mamy Masnoni, no, więc sobie wchodzimy, to taki fajny e, serwer, polecam. No, więc wejdźmy sobie, e, mam jeszcze kreatywa aktualnie, ta, e, nie wiem, gdzie jest spawn dokładnie, ale kiedy latałem i szukałem parę rzeczy, to ostatecznie gdzieś się pojawiłem tutaj, więc ja nie wiem, gdzie spawn, więc jest trochę beka. E, nie mogłem także wgrać seeda osobnego, bo coś się zbugowało i mi smutno było. O, ale jest jakiś randomowy seed i w sumie też ładny, bo latałem, <laughs> teraz nie wiem, gdzie spawn, więc trochę beka. Mógłbym się w sumie tam, nie wiem, gdzieś tam polecić czy coś, ale dobra, no to będę już trochę dalej od spawnu, no zdarza się. Siup. Chociaż tutaj można by zrobić spawn, ale dobra, już walić to. Jezus Maria, to się niszczyło same, bo wiecie, bo... Ała. Dobra, no to... Turum. Siup, siup. Boże, bardzo szybko. Fast crafting. O, wyrzuciłem rzeczy, nice. Dobra. No to lecimy na, na dół. Dobra, głupia woda. Przynajmniej na razie nie potrzebujemy. I o, jest kamień. Jeden, dwa, trzy. Trochę zmian resource packu było tak, że <laughs> nie ma to jak wyrzucić potrzebne rzeczy, Boże. Ja dzisiaj mam, nie wiem, jasność myślenia tak dużą, że nie wiem. Czyli tak małą, że no co. Działa w ogóle mi to Fullbright? Nie wiem. A dobra, działa. Po prostu te kamienie są takie ciemne, przez to pociemniają, to tak się tylko zdaje. Dobra, wykopmy sobie tego trochę. Weźmy sobie jakieś fajne miejsce do siedlenia, tylko pewnie się okaże, że to milion kratek od spawna. Spawnu, ale no cóż. Ale to możemy w sumie... Hmm. Hmm. Możemy zrobić kompas ewentualnie. No. To jest dobry pomysł. Kop, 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 kop. Siup. Jak wpiszę whitelist, a to, to pisze mi to, ok. Myślę, że napisze mi trochę więcej. No, dostałem trochę patyków, także jak miło. Okej, pan tą rzecz. Siup, siup. Dobra, mamy fajne rzeczy jakieś tu. Powiedzmy, że fajne. Mi się podobają.
Dobra, zrobię tu spawna po prostu. Set world spawn wpiszę. Żeby już nie było. O, już się noc zrobi. Nice. Nice, nice. E, bo chyba, chyba się... A, bo siedziałem chyba trochę na awku. No tak, bro. A mamy, mamy owce? Dobra, mamy chyba owce. Turururudum. Priwiet! And welcome. Bo czemu ja, ja z łopaty piję? Bro, X D. Nie, nie ma trzeciej. Owce, ratujcie mnie. Dziękuję. Nie wiem, gdzie się dokładnie zrespiłem. O, gdzieś tutaj. Dobra. Tu mała zmiana. Będzie tutaj spawn, tylko tamten spawn brzydki, mi się nie podoba. Ten jest ładniejszy. Tu mamy e, tam, o tu, nie wiem, czy widać kursor, ale jeśli widać, to tam mamy e, Dark Oak, tu mamy bagna, tam mamy zwykły biom, pustynia. No ładnie po prostu tu jest. No, więc mi się podoba, więc niech tak będzie. Teraz przydałoby się zabić jeszcze więcej ludzi. Ludzi, Boże, owiec! <laughs> Zabić więcej ludzi. O mój Boże. Skelet morderca, brutalnie zamorduje ludzi. No nie. Spróbuję jakoś tak bardziej pochillować. O, już cztery minuty, no. A Shiro mówi, że ja w pięć minut będę miał wszystko. Nieprawda. Dzisiaj chillerka. Tak naprawdę po prostu nagrywam o piątej rano. Może nie dosłownie, ale no. Rano bardzo. Siema. W sumie mogę zabić wszystko na mojej drodze. Jolo. Samo się zrespi znowu. A jeśli się nie zrespi, no to there's a problem. O nie, te śmiecie, które... Niefajne ziomki. Nie, nie chciałbym bać, nie chciałbym być bardzo uderzony przez nie, ponieważ będzie smutno trochę. Bardzo smutno. No, będzie na łóżko dla kogoś. Najpierw chcę coś sprawdzić. Muszę ich sprankować, że o, masz I P, hahaha, ha, ha, śmiesznie będzie i on myślą, o, dzięki Skelet, wbijam na serwer, wbijają na serwer, a tu you are not whitelisted. Czy jak mieliby wbić na serwer, Boże, nie, nie, nieważne, X D. O nie, umieramy z głodu. Elektryczne mięsko, nie to. Uj, no. Dobra, to już mogę się zacząć kopać pod ziemię. Szkoda, że nie znaleźliśmy żadnego cave'a. Ale cóż, jak to się mówi, zdarza się. Więc ja się będę kopał już. Ładnie na dół i za chwilę pójdę po mięso. Mogę w sumie... O, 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 Iron. Priwiet. E, to jest taki resource pack, że są na Optifine się rudy łączą, to podpieprzemy od resource packa Clokleta. E, po prostu wtedy one pokazują strzałkami, oprócz lapisu i kwarcu, gdyż kwarc jest po prostu różowy, więc jest śmiesznie, hahaha. Ha, ha. Wolę przepalić, no. Węgiel by się przydał. I drewno. Dobra, muszę skopać trochę drewna, żeby mieć więcej desek na przewalanie, dopóki nie zdobędę, no węgla, no bo tak to, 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 to dupa trochę. <gasps> Kanion!
Ile żelaza, dobra, za chwilę tam schodzimy, robimy sobie wiaderko lawy, zbrojkę, no i...
Ała.
Ale... Jaki jest game rule przede wszystkim? Błagam, off domyślnie. Je, jest false, no. Nie jak na Kowalowicach, e, Masłowicach, Serowicach, jak to, jakkolwiek to nazwiecie. Tam było niestety na on. Według mnie to było bardzo słabe, ponieważ no ten gameplay nie był jakiś super fajny, po prostu nie wiem, mi to jakoś nie pasowało. Wiecie, że o, umrę, nic mi się nie stanie, o, itemki są. O, o, no. Dobra, mamy już wiaderko wody, żre. Nice. Mój, mój ulubiony przedmiot w grze, o, oczywiście <laughs> wiaderko znika. Nie wiem ogólnie, czy minusem może być bardzo dużym to, że wpiszę ogólnie ukośnik seed, taki seed. Yy, I lol, jest ten seed, jaki powinien być, ale go nie ma. Bruch. Chyba że to naprawdę jest ten seed, a ja co się nie skapnę. Dobra, jest węgiel. Dobra.
Ała.
O, dobra, niezły skelet. O, ale mamy tutaj żelazo. Ogólnie nie wiem, czy nie wiem, na przykład okaże się, że nie wiem, kiedy wbije pięć osób i zrespi się, nie wiem, dwieście krów, to od razu zacznie lagować, wiesz, że nie będzie się dało grać. Wtedy pewnie będzie trzeba założyć nowy serwer, albo nie wiem, co zmienić, jeśli się będzie dało. A to zobaczymy. Jakby to, to będzie po prostu zmarnowany czas kolejny w moim życiu. No. Dobra. Priwiet. Nie. Dobra, nieważne. Nie, czemu ja się witam z węglem? Bruch. Śmieszne. Dobra, mamy węgiel. <laughs> Nie wierzę. Czemu węgiel mnie nie lubi? Węgiel mnie nie lubi. Dobra, jeśli nie zrobię wiadra, to umrę.
Ała.
Nie ma to jak... Dobra, nie, nie, nie jestem geniuszem. Jak nie zrobię wiadra, to umrę. Nie robię wiadra i nadal żyję. X D. To nie jest ja. To jest nie sp- ale wolę już jednak nie spać. Mamy tu trochę żelaza. Dobra, mi jedzonko. Będzie trzeba więcej przypalić, ale teraz będziemy mieli wungiel. No, to kopię ten wungiel, a nie żelazo. No. Widzicie, jak pięknie to wygląda? Takie piękne strzałki są, które pokazują, gdzie wszystko jest. Normalnie wiesz, gdzie... O, na przykład wiem, że węgiel jest jeszcze na górze. No teraz wiem, że są z boku dwa klocki. Perfekcyjnie. O, tu jest jeszcze iron. I tu też iron. Wszędzie jest iron. Jak miło. To jest pojedynczy. Siup, siup, siup. Siup. Dobra, budujemy się. Up. Dobra, mogę tak sobie skopać. Siup. Dobra, o, okej, perfekt. To magnificus i siup. O, tam jeszcze jest dużo tu iro-, irona. Irona. Irona jest.
O Jezu, myślałem, że mnie zblokuje, to by było śmieszne. Dobra, jeszcze węgiel sobie wykopię. Tu, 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 tu. No najsik. Nie no, seed. Nie wiem, czy to jest dosłownie ten seed, czy nie, bo wtedy tam przy spawnie były epickie góry, więc jeśli tak, to trochę beka. Czy takim prawdziwym spawnie. Ale dobra, jakby to, to się je znajdzie. Więc <laughs> będzie śmiesznie, jeśli naprawdę. No, skelet. Skelet nice to zrobił. Dobra. Hmm. To będzie krótki odcinek ogólnie. Tak sobie myślę. Na pewno niedługi. Ile mamy już minut? dziewięć, okej. Dobra, jesteśmy na górze. Siup, to lecimy po rzeczy. No, już się przepaliło. Ale ja nie pozwolę na takie rzeczy. Bum. No i mamy już trochę tych rzeczy. Muszę zrobić więcej piecyków. O, <laughs> akurat perfekcyjnie na jeden piecyk. No to nieźle. Powiedzmy, powiedzmy, że, powiedzmy, że to nieźle. Nie wiem, powiedział, że tak dwa na dziesięć, ale okej. O nie, muszę wysalić te dźwięki, bo to jest zbugowany dźwięk boom. Właśnie zapomniałem, bo miałem to zrobić w osobnym resource packu te dźwięki, a w tym zostawić do domyślne. To będzie trzeba to zmienić. O, siema. E, dobra. Na, na jest zabicie. No dobra, to nie wiem, mogę się kopać w sumie znowu na dół. Przecież tam mieliśmy cave'a. Hmm. No, moglibyśmy tam pójść. Dobra, skopię jeszcze drewno na wood. Bo skopię drewno na drewno, tylko że po angielsku. X D, to nieźle. Mamy dużo drewna, lot of wood. I mamy także irona. Ósemeczka, dobra. Za chwilę zrobimy te rzeczy, na razie zrobimy sobie siup. Łopatę, dobra. O. No tak, patyków mi zabrakło. Dobra, to zróbmy w sumie tak. Siup, siup, siup. Perfekcyjnie, perfekcyjnie. No, za chwilę będę miał już jeszcze więcej. O, mam jeszcze jedenaście. To sobie zbrojkę zrobię, łopata to tam może wytrwać. E, nie pytajcie, dlaczego gram po hiszpańsku. <laughs> Śmieszne wtedy, śmiesznie jest wtedy. Mamy już na budki, co mi... Cieszę, nie, opylałby się bardziej hełm i klata. Tak, no dobra, to kopiemy się na dół. Let's go. Tylko czy tu nie będzie tego kanionu? Nie lepiej byłoby się kopać z kanionu? O, to jest pytanie. O, Iron. Iron. Dobra, Iron, nie mówmy po, po polsku, angielsku. Polsko-angielskim języku.
Mamy pięć iron, to będzie jeszcze na budki. Ewentualnie, choć nie mam jeszcze parę sztabek, no to będzie... Mo nie, na cały set to może na pewno nie. Na pewno jest już na... Dobra, robię to. O. O. Na pewno jest na spodnie, siema. Skelet ze spodniami. <laughs> V C T T T. Chyba dobrze przeczytałem, a nie jestem pewien. O, i więcej irona. Dobra, będzie cała zbrojka plus łopata. Nice. Albo ewentualnie kolejny kilof. Ło, ile irona. Takie coś to ja lubię. Dobra, to jest dwudziestominutowy, nie piętnaście, elo. Nie mój problem. Nie zdobyłem tego. <laughs> Odcinek się skończy wtedy, kiedy znajdę diaksy X D. Nie no, tak nie zrobię, ale może znajdziemy jeszcze w parę minut. Ja bym chciał, żeby iron mi się przepalił. E, się tak szybko przepalił, czy co? Y, czy ja tyle miałem, bo <laughs> ja teraz nie wiem, co zrobiłem właśnie. Dobra, starczy na wszystko. Jeszcze na łopatę, to mogę zrobić sebanie. No i skopać niżej. Więc dobra. Chyba lecimy po więcej rzeczy. A dokładnie to po diamenty na niższy poziom. Na razie mogę się kopać tak, bo wiem, że na pewno aż tak szybko się nie dokopię do jakiegoś levela z diamentami. O. O. Czyli jednak kanion. Dobra, to lecimy w kanion. Tutaj będzie jeszcze na dół. Tak będzie mi lepiej. Dobra, możemy lecieć. Okej. To mamy już obstawiony tajny plan. Okej, emocje. Emocje exe. Siup. Okej. Okay. Iron cztery. Może być. No już się robi noc kolejna. Czyli dziesięć minut minęło około. Czy nie? Nie umiem liczyć. <laughs> Nie umiem liczyć. Punkt de reparation. Tak się mending nazywa. Dawaj, pozwól mi spać. Ja chcę spać. O, daj irona. O, mogę spać, nice. Okej. Okay. Turu, turu. Dobra. Cube. Ile achievementów na tym czasie? <laughs> X D. Dobra, to przez kanion pójdziemy. Okej, tylko sobie zrobię zbrojkę. Dobra, to nie będę zanudzał, cięcie będzie. Dobra, siema. Wracam, już jestem. E, dobra. O. No, przepaliłem sobie też, przepaliłem tylko irona w sumie. O, nie zrobiłem sobie full zbrojka i rzeczy. Dobra, lecimy na dół. No, trzy irona jeszcze. Perfekcyjnie. Dobra, gdzieś tu mieliśmy rzeczy. Na wodę mamy. Bo coś tam mi znika. O, węgiel. Mam dwadzieścia trzy, dobra. Nie muszę kopać na razie. Chociaż expo by mi dała, ale dobra. O, pierwsze moby. Siema.
O, jak miło wybuch. W sumie nie wiem, czemu miałby nie wybuchnąć. Dobra, mamy i Irona. Nie wiem, czy będziemy lecieli jakoś pod ziemię agresywnie. Chociaż nie wiem, czy opala mi się iść na górę. Na pewno nie opala się iść na górę. Pojedynczy iron. Może być. Ta woda wszędzie zalewa, trochę wkurza mnie. Ale dobra, cóż.
Ała.
Jezus Maria, nienawidzę tego dźwięku.
Ała.
Kurde, głupia woda.
Ała.
O shit.
Ała.
Przydałoby się tarcza, ale dobra, nie, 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 nie.
Ała.
Patrzcie. O, snajper się znalazł. O nie, zbugowała mi się głowa.
Ała. Ała.
Go, nie, zbuguje, czasami się buguje ta głowa i to tak wkurza. Że wiecie, tak jakbyś, nie wiem, stał, ale nie. Głupi szkielet mnie obił mocno. Za mocno trochę. Ta woda jest tu upośledzona. Dobra, kopiemy. osiemnaście irona, to nie tak źle. Nie. Dobra, wodo, nienawidzę cię. Do widzenia. Mam swoją. Elo, elo. No i elo. Od razu lepiej. Od razu można eksplorować cave'y. Będziemy mieli dużo irona. Iron, <laughs> Boże, irona. Irona. Żelazo. O, po polsku. Mów po polsku. Tak kiedyś mówiono, żeby mówić po polsku. Znaczy, żeby nie, ale dobra. Siema. No i zombie będzie na hita. O nie, szkielet.
Ała.
Nie, dla psa. O, mam łuk net. Nice. O, darmowy cobble. Jak miło. Dobra, ja tutaj chyba nic nie widzę, no to... O, chociaż tu żelazo. No potrzebuję do żelaza, to se skopię. Znaczy mogę od razu raszować na diaksy niby, ale mm, nie chce mi się. Czy po prostu, nie wiem, wolałbym jednak sobie ogarnąć wszystkie rzeczy na spokojnie, potem na te diaksy lecieć. O, nie trafił, lol. To niezły agent. trzydziesty już poziom, nice. O, złoto pierwsze. No, dawaj złoto. Thank you. Czy będzie osiem? Będzie perfekcyjnie osiem na... Koks jabłko! Dobra, nie, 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 nic nie słyszeliście. Ma, mój Boże, o, tam mogą być diaksy. Dobra, to tam nie idziemy. Nie, no żartuję. Pójdziemy tam najpierw. Dobra, boję się, że nie zrobię.
Ała.
X D. Ale jestem dobry w tą grę, naprawdę. Dobra, nie mogę jeszcze jeść, ale wykopę sobie redstone.
I'm really good at this game. Oh no, lava. Dobra, czyli tu nic nie ma. Myślałem, że będą może jakieś diaksy, bo idziemy taką niebieską poświatę. Nie umiesz postawić klocka do góry, skelet? <laughs> To było niezłe. To będzie chyba jakiś, nie wiem, komplikacja moich faili. O, dzięki za gunpowder. Dobra, lecimy. O nie, znowu woda, która zalewa cały świat. A nie, dobra, nie cały świat.
Ała.
Nie strasz. Dobra, już dwudziesty level. A tu gdzieś diaksy mogą być. Nice. Dobra, żelazo mam czterdzieści, też nie będę kopał. Teraz lecimy na diaksy. Ui, tak dwadzieścia minut wyjdzie odcinka. Może trochę. Czy to nie jest mesa? Nie, to są plainsy, bo tyle złota. Mm. Ile muszę kontrolować? dwadzieścia minut będzie za chwilę. Ajajaj. No. Może wyjdzie trochę więcej. Never mind. Zobaczymy. Zobaczymy po prostu. Myk. Żelazło. Boże, żelazo, złoto. Nice. Na razie nie wiem, nie widziałem żadnego laga na serwerze, ale to jedna osoba, oczywiście.
Ała.
Good, ja to nawet nie wiedziałem, że chcę zrobić. I tu mamy już dwunasty poziom. O. Okej. Lawa. Mały śmieciuch. Bardzo go nie lubię. I pewnie wiele osób nienawidzi w wersji przed jeden trzynaście, bo wtedy on się nie palił. O shit, ma przyjaciela. Ła. To bolało. O, jakieś zejście do diaksów? Nie, nie ma diaksów. Nie widzę. Smutek. Jedenasty poziom? Dobra, to kopiemy się na ista, powiedzmy. jeden, dwa, trzy. Dobra, no to lecimy. Tu, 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 tu. Nudne kopanie, nie ma jak to. dwadzieścia minut już jest. Dobra, szybkie diaksy, dawaj, dawaj, dawaj. pięć sekund. Raz, dwa. Dobra, a zobaczymy, czy szybko zdobędę diaksy, czy jednak nie. Please. Chcę wykopać, jakby to zrobię cięcie i będę kopał, aż nie wykopię. Nie no dobra, skończyłem. Odcinek X D. Siemka. Czy ósemka? Siemka czy ósemka? Bruch. No dobra, to ja już kończę odcinek. E, nie, w tym odcinku was żegnam. Ja jestem Skelet, to był pierwszy odcinek z Masłowicy. Maslo, masło, Masłowic Skelet, Masłowic Exe. E, przyzwyczajenie się jeszcze zakopię tam, po jakieś inne surowce, nie, nic nie ma. Więc w tym odcinku was żegnam. Pa!